Jak wypromować polski bursztyn? Można na wiele sposobów. Na przykład na targach bursztynu, w Muzeum Bursztynu, na Faktorii Rzymskiej. Można też we wszystkich miejscach po trochu, bo przecież na całym bursztynowym szlaku jest okazja, żeby o tym napomknąć. Taki właśnie mają plan cztery reprezentantki grupy Motopomorzanki, które w ostatni weekend sierpnia wyruszyły z Gdańska do Akwilei na północy Włoszech.
Uwielbiamy motocykle, uwielbiamy jeździć, uwielbiamy na, nasze wspólne towarzystwo, w związku z czym w tak doborowym towarzystwie wybieramy się na szlak bursztynowy. To wszystko jest miksem miłości do bursztynu, miłości do szlaku bursztynowego, do naszego Pomorza, do naszych miejsc, w których mieszkamy, przepięknych miejsc, które chcemy polecić wszystkim motocyklistom i motocyklistkom na trasie naszego wypadu, stąd bursztynki, które zawozimy. Zaraz jeszcze Wam pokażę ten bursztynek, żebyście wiedzieli, jak one wyglądają. Uwaga. To jest bursztynek z naszym logo Motopomorzanki, grupy tutaj motocyklistek z Trójmiasta i z okolic całego Pomorza. Amber Route i to jest bursztynek na szczęście, który wieziemy dla wszystkich motocyklistów, motocyklistek.
Trasa przebiega dokładnie wzdłuż historycznego szlaku bursztynowego. Wiedzie przez sześć krajów Europy i liczy cztery tysiące pięćdziesiąt kilometrów. Poszczególne punkty są od siebie oddalone o kilkaset kilometrów, a cała przygoda zaczyna się od Muzeum Bursztynu w Gdańsku i Faktorii w Pruszczu. Następnie Kalisz, Wrocław i kilkanaście europejskich miast, między innymi Wiedeń, Wenecja i oczywiście Akwilea. Tak wielka wyprawa to nie tylko dobra zabawa i udowodnienie sobie, że można to zrobić. To też przede wszystkim bardzo oryginalna promocja regionu, bursztynu, ale też i kobiet na motocyklach.
Każda z nas ma jakieś doświadczenie, natomiast wiadomo, że tak dużej trasy jeszcze nie udało się nam przejechać do tej pory. To razem. Będzie razem, tak, dokładnie. Natomiast myślę, że w, w, po tej trasie możemy się spotkać i opowiedzieć Wam, jakie to było wyzwanie, dlaczego było w, takie, jakie było, czy było duże, czy było małe, średnie, jakie miałyśmy problemy, jakie, miejmy nadzieję, że żadnych, jakie miałyśmy przygody.
Wizyta Pomorzanek w Gdańsku i w Pruszczu nie były jedyną okazją do zobaczenia pań na lśniących stalowych rumakach. W drodze powrotnej zajadą jeszcze do Trąbek Wielkich na dożynki. Możemy już teraz zdradzić, że władze powiatu z motopomorzankami planują długofalową współpracę.
Bardzo fajna idea. Trzeba popierać ludzi, którzy mają swoje zainteresowania, hobby i stąd nasz dzisiejszy udział przy dzisiejszym wyjeździe i organizacyjny, i patronat honorowy nad wyjazdem pań do Włoch szlakiem bursztynowym. jedenastego września motocykliści będą na dożynkach w Trąbkach Wielkich i zastanawiamy się nad zjazdem, wspólnie oczywiście z motopomorzankami, nad zjazdem motocyklistek z całej Polski, a być może i z Europy, w jednym z miejsc na terenie powiatu. Takie miejsca już wskazaliśmy, rozmawiamy o tym i mamy nadzieję, że w przyszłym roku taka impreza Odbędzie się na terenie naszego powiatu.
To dopiero początek wyprawy. Nie pozostaje nam nic innego, jak tylko życzyć powodzenia i samych dobrych przygód na trasie Motowomen Amber Expedition dwa tysiące jedenaście.
Nie, no właśnie, ja chciałam podziękować panu za życzenia, ale ogólnie nie dziękujemy. Trzymajcie za nas kciuki i do zobaczenia po naszym powrocie.
Dzięki.